Że ty kurwa tak brzydko mówisz. Masz jeszcze dziesięć lat w ogóle?
Twój stary.
Kurwa, twoja stara się puszcza, jebana.
Skończyłeś, skończyłeś dziesiąty rok życia, że tak się
Twój stary się puszcza, frajerze, pedale jebany.
Twój stary
brzydko odzywasz?
Grabisz liście, pedale, pchasz meble, frajerze.
Pchasz liście.
Nie, to pan się ma fajne.
Naucz się bycia śmiesznym. Te, takie teksty z piaskownicy to nic nie działają.
No. Twoja stara jest tak brzydka, że nawet prąd jej nie chce jebnąć.
Kurwa, co się dzieje?
Było na jakiejś bitwie W B W.
Nie, to było dobre, kurwa.
Wszystko wygrzewane.
Nie, trzeba kurwa sobie
Taki odgrzy- odgrzewany kotlet.
No, sklej warę tam.
Jak twoja matka.
No, już twoja mi skleiła wczoraj. Tylko powiedz, że mebli mi więcej razy nie obgryzała pedale.
Masz warę? Fajnie.
No, wyjmij, zdejmij tą warę z nosa w chuju.
Parę z nosa. O chuj.
Nie, dobra.
Znaczy, dziesięć.
Dobra, no to opowiedz mi o tym wypadku, kolego.
Nie, dobra, widać, dobra, cicho.
Dobra, chodź góra.
Widać, że już jest, już jest na internecie sobie siedzi, nie? Widać, jak już ten tekst mówi.
Ten ziomek kurwa miał teksty z jakiejś tam strony.
Ja?
Nie, kurwa.
No to mów głośniej, bo ci mikrofon chyba zepsuł, lamusie.
Ja. No, twoja matka kurwa.
Dobra, wypierdalaj, kurwa.
No,
Weź tu mnie nie wyrzucaj, lamusie, ty. Nie pozwalaj
Dobra,
Twoja matka.
sobie.
Nie, ej, no weź, ja to nagrywam, nie banuj go. Ja to nagrywam, no chu- Jaki pajac ty.
Ej, e, Cedrej.
Dixer pajac głupi.
To, ej, kto ogarnia Agario tak na levele?
Ja.
Ja.
Ale tak, że level z levelami.
Dixer się pały, ja, ja to nagrywam, chcę to na YouTube wrzucić, a ten chuj.
Napisać.
No to zamknij ry... To przecież mówiłem ci go, zanim go mównąłeś, debilu.
Chodź na górę gdzieś.
Dobra.
Cfel.